No, dzisiaj bardzo aktywny dzień z rana. Kurczę, poszliśmy sobie na rowery. Jeździmy sobie po terenach, rowery górski. Dawno nie jeździłem. Mamy 21 km. 21? 20. A nie wiem, czy widać? Jestem umęczony, zupełnie inna jazda niż szosą, ale jest cholernie fajnie i obcowanie z naturą to jest to, czego chyba człowiek potrzebuje. Mamy tak piękne tereny dookoła, słuchajcie, że po prostu nic, tylko korzystać, naprawdę. Wyjeżdżamy z miasta i cieszymy się powietrzem, cieszymy się otoczeniem, cieszymy się widokami i chłoniemy, otwieramy się na to, zapominamy o problemach, zapominamy o tym wszystkim, co nas otacza, o tych rzeczach, o sprawach nieważnych, wyłączamy się i lecimy. Widzicie to za mną? Zobaczcie. Pięknie. Kurczę, podobno jest tutaj 7 jezior. Właśnie mamy trzecie. Każde piękniejsze od poprzedniego i tereny niesamowite. No, jestem przeturlany po prostu. Zrobiliśmy 52 km po zróżnicowanym terenie, ale bez szału. Jednak tutaj województwo lubuskie, no to takie mini Mazury faktycznie, bardzo fajne tereny. Dużo jezior i to, co najpiękniejsze, czyli taka polska wieś, to wszystko, co się dzieje za miastem. Mieszkając w mieście nie doceniamy tego, a mieszkając na wsi ciągnie nas do miasta, a fajnie znaleźć taki balans, taki środek, po prostu, żeby korzystać i z tego, i z tego, bo takie obcowanie z naturą daje niesamowite poczucie wolności, niesamowite poczucie takiego ukojenia, tak? Takiego spokoju i to jest tym wszystkim potrzebne, żeby ładować te swoje bateryjki. Także mega fajnie, jestem przeturlany po prostu.